Pierwsza z tych siedmiu zasad to swoboda kandydowania. To polega na przede wszystkim równej dla każdego pełnoprawnego obywatela możliwości y, swobodnego kandydowania na posła. I to jest fundamentalne, to jest jakby właściwy tytuł tej zasady. A realizuje się to w praktyce w ten sposób, że obywatel rejestruje osobiście swoją kandydaturę w Okręgowej Komisji Wyborczej, przedstawiając pisemne poparcie co najmniej dziesięciu wyborców danego okręgu i dowód wpłaty kaucji w wysokości średniego miesięcznego wynagrodzenia, a kaucja jest zwracana, jeśli kandydat uzyska minimum pięć procent ważnie oddanych głosów, co jest y, diametralnym przeciwieństwem do aktualnej ordynacji partyjnych list wyborczych, y, gdzie, która nie respektuje gwarantowanego polską konstytucją prawa każdego obywatela do swobodnego obiega, ubiegania się o mandat posła, ponieważ wymaga to akceptacji partii. Na karcie do głosowania nazwiska kandydatów są umieszczane w kolejności alfabetycznej, a w przypadku ich partyjnej przynależności obowiązkowa o tym informacja przy nazwisku kandydata. Następna kardynalna zasada to ilość okręgów. Polskę dzieli się na czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów, dlatego że tak mamy ustaloną listę, liczbę posłów do Sejmu. W efekcie każdy okręg liczy około sześćdziesiąt siedem tysięcy wyborców i w każdym wybiera się jednego posła. Taki podział optymalizuje wykorzystanie swobody kandydowania i zwiększa równość szans wyborczych, umożliwiając kandydatom niezależnym i partyjnym bezpośredni kontakt z wyborcami, a wybranemu posłowi realną więź z wyborcami, ponieważ jest to okręg nie za duży, taki, w którym kandydaci mają realne szanse na docieranie osobiste do nie tylko rzesz wyborców, ale nawet do indywidualnych wyborców i nie potrzeba pośrednictwa mediów ani innych środków wymagających pieniędzy. Trzecia sprawa to jest, łączy się jeszcze dalej z równością kandydowania i traktuje o finansowaniu kampanii wyborczej kandydatów. Ta, to finansowanie może się odbywać wyłącznie ze środków niepublicznych, z limitem wydatków równym dla kandydatów niezależnych <clears throat> i partyjnych, czego nie było tak na marginesie w wyborach senackich dwa tysiące jedenastego, ale do wypowiedzi pana profesora Raciborskiego ja się odniosę odrębnie. Ustawa powinna regulować finansowanie partii politycznych możliwe wyłącznie ze środków prywatnych od podmiotów krajowych, a nie tak jak to się dzieje w tej chwili, że my płacimy podatki na partie polityczne, co jest swego rodzaju kuriozum i patologią. Poza tym publicznie powinna być dostępna informacja o szczegółach limitowanych darowizn na rzecz partii politycznych czy też kandydatów.
Jedna tura głosowania, bo w niektórych systemach są dwie tury. My jesteśmy zwolennikami jednej tury, ponieważ daje ona jasne rozstrzygnięcie, wyklucza partyjne manipulacje, częste w przypadku wyborów dwuturowych, no i mobilizuje wyborców do zdecydowanych posław, postaw, tak albo tak. Następny etap, następna kardynalna zasada dotyczy już samej techniki liczenia głosów i to jest niezwykle ważne. No, Państwo śledząc doniesienia medialne na pewno wiedzą, że w województwie mazowieckim zdarzały się tutaj jakieś dziwaczne sytuacje, gdzie było po kilkaset tysięcy nieważnych głosów, nie wiadomo jak to się działo. Otóż my przyjęliśmy model brytyjski, gdzie zapewniony jest obywatelski medialny monitoring głosowania w obwodach i publicznego liczenia głosów, które przeprowadzane jest w okręgach. Nie tak jak w tej chwili, że w obwodach za zamkniętymi drzwiami co się dzieje, tego nie wie nikt, z wyjątkiem komisji wyborczej obwodowej. Urny wyborcze powinny być o konstrukcji zabezpieczającej przed nieupoważnionym dostępem. Każde, każda, każde wejście do urny, to znaczy i szczelina do wrzucania głosów, i klapa do wyjmowania głosów potem do liczenia, wszystko jest zamykane na kłódki. Klucze od tych kłódek są w dyspozycji osób zaufanych. Przed rozpoczęciem głosowania obywatelski medialny monitoring sprawdzania urn wyborczych, a więc obywatelski i medialny, a nie tylko sama komisja to robi. Monitoring taki sam głosowania, trwający permanentnie od jego rozpoczęcia aż do dostarczenia urn autami do przewozu gotówki do miejsca liczenia głosów w Okręgowej Komisji Wyborczej. A tam odbywa się publiczne liczenie głosów, też z tym publicznym monitoringiem, z udziałem kandydatów, ich pełnomocników i członków komitetów wyborczych. To wszystko dzieje się jawnie, w dużej sali, zwykle to powinna być sala gimnastyczna jakiejś szkoły. Jest barierka, przy której stoi tak zwana zwykła publiczność i interesuje się tym wszystkim, ale niezależnie od tego kamery telewizyjne i mężowie zaufania buszują pomiędzy stanowiskami, przy których liczy się głosy. Wynik liczenia ogłaszany jest natychmiast po jego zakończeniu. Nie jest możliwe jakieś manipulowanie tym wynikiem na etapach przekazywania danych na przykład z okręgu do Państwowej Komisji Wyborczej albo w inne miejsce, gdzie serwery niekoniecznie polskie przeliczają głosy na mandaty, tak jak to się dzieje w tej chwili, prawda? Okręgowej Komisji Wyborczej przewodniczy osoba lokalnego zaufania publicznego.
Posłem zostaje zdobywca największej liczby głosów, w razie remisu decyduje losowanie, a gdy tylko jeden kandydat, posłem zostaje bez głosowania, a brak kandydatów oznacza brak posła w danym okręgu. No i to jest y, pierwsza, a jeszcze ostatnia zasada, że pierwsze wybory w jednomandatowych okręgach według niniejszych zasad nie wcześniej niż pół roku po urzędowym ogłoszeniu prawa wyborczego uwzględniającego te zasady. A to dlatego, że potrzebny jest czas na dłuższą kampanię wyborczą umożliwiającą kandydatom zaprezentowanie się wyborcom i ukształtowanie porozumień wewnątrzokręgowych i międzyokręgowych oddolnie tworzących ugrupowania polityczne. Co to znaczy? Poszukując najlepszego dla, z punktu widzenia danej partii kandydata w każdym z jednomandatowych okręgów, tworzą się porozumienia wewnątrzokręgowe e, takich środowisk, które skłonne są zgodzić się na wspólnego kandydata, na przykład reprezentującego P S L, powiedzmy, prawda? I na to potrzebny jest pewien czas. A międzyokręgowe porozumienia tworzą oddolnie ugrupowania polityczne, czyli partie, tak jak to się stało na przykład we Włoszech, gdzie po zmianie ordynacji wyborczej wszystkie dotychczasowe partie się rozleciały i powstały całkowicie nowe partie. Jak już jestem przy włoskim przykładzie, to trzeba przypomnieć, że tam nie wprowadzono w pełni jednomandatowych okręgów wyborczych, tylko siedemdziesiąt pięć procent mandatów wyłanianych jest w ten sposób, a tak było, bo <laughs> właśnie ta dwudziestopięcioprocentowa zaraza, ten dziegć, tam zepsuł całą beczkę miodu i dlatego wrócono do starej ordynacji. Wolność i uczciwość wyborów bez spełnienia w tych wszystkich siedmiu przedstawionych wyżej zasad jest według nas niemożliwa i, i posłowie tylko tak wybierani naszym zdaniem dają rękojmię optymalnego z naszego punktu widzenia zaangażowania dla działania na rzecz dobra wspólnego. Jest jeszcze sprawa odwoływalności posła, ale tej nie umieściliśmy w liczbie kardynalnych zasad, ponieważ budzi to różne, różne odczucia i na przykład Brytyjczycy nie mają tego w swojej ordynacji, ponieważ obawiają się, że w sytuacji, kiedy pomiędzy pierwszym i drugim kandydatem różnica głosów jest bardzo niewielka, to jeżeli wygra ten pierwszy, a zwolenników drugiego jest dostatecznie dużo, to mielibyśmy do czynienia z permanentnym odwoływaniem, znaczy składaniem wniosków o odwoływanie tego pierwszego posła, no a to destabilizowałoby sytuację polityczną. No, główne efekty wprowadzenia powyższych zasad w wyborach do Sejmu upatrujemy w tym, że na pierwszym miejscu pojawia się odpowiedzialność posłów przed ich wyborcami, czego w tej chwili nie mamy.
Pojawia się partnerstwo władzy z, z obywatelami upowszechniające wśród obywateli poczucie odpowiedzialności za dobro wspólne, niezbędne w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. To są oczywistości. Pozytywna selekcja kadr sprawujących władzę i stabilny rząd służący narodowi, a w następstwie podziału Polski na czterysta sześćdziesiąt okręgów jednomandatowych, decentralizacja oraz ożywienie i jawność życia politycznego, co jest skutkiem powstawania właśnie tych porozumień wewnątrzokręgowych wyłaniających kandydatów o największych szansach zdobycia mandatu dla danej opcji i porozumień międzyokręgowych oddolnie tworzących się ugrupowań politycznych. Ale to wszystko w, ta, w takiej sytuacji przenosi się z tej, z tej super w siebie zapatrzonej Warszawy w ten pogardzany teren Polski, prawda? No i następuje zmiana charakteru partii politycznych z wodzowskich na obywatelskie, ponieważ partie polityczne, poszukując najlepszych y, ludzi na kandydatów na kandydatów, no, zmuszone są do, do sięgnięcia po opinię obywateli, czyli partie polityczne schodzą w dół. To jest, to koresponduje z wystąpieniem profesora Kamińskiego, prawda, o tej odpowiedzialności pionowej. No i jeszcze jest utrudnienie dostępu do władzy dla ugrupowań skrajnych, no, czego dowodem jest stale powtarzane twierdzenie, że gdyby ordynacja jednomandatowa była w Niemczech w latach trzydziestych, to Hitler nie doszedłby do władzy. Prawda? To wiele takich opracowań było. To tyle mam do powiedzenia na ten temat.